Hej.
No jesteś wreszcie. Zgubiłem to.
To zgubiłeś?
Tak.
No to kurwa przejebane.
No to mówię, musimy coś wymyśleć.
My? Przecież szef pomyśli, że sprzedaliśmy towar, czy cokolwiek tam było.
Agnieszka, błagam cię, pomóż mi jakoś, no.
Dobra, coś wymyślimy.
Ty wymyślisz. Ty jesteś lepsza w myśleniu.
Dobra, wymyślę coś.
Dobrze.
Daj mi chwilę.
Idę do kibla. No i co?
Wiem. Upozorujemy, że ktoś nam to odebrał.
Nagrajmy film od razu.
Tak, taki jest plan. No przecież on nie pomyśli, że to AI zrobiło. Nie wiem, kamera industrialna.
Mhm. No gdzie? No przecież on tego nie łyknie. Mieliśmy z punktu A do punktu B zawieźć, koniec, kropka. Kurwa, no.
Co?
No nic, no pierwsza gruba akcja, ja tak spierdoliłem.
Co ty w ogóle zrobiłeś z tą torbą?
Byłem jeszcze na melanżu. Dzwoni Wasyl. Mówi, przyjedź do biura, ja ci tam coś dam. Jadę, on mi daje torbę. Wychodzę, wracam do domu, idę spać, budzę się, torby nie ma.
Dobra, nie przejmuj się. Ogarnij torbę, bo wiesz, jak wyglądała i siebie ogarnij, żebyś jakoś wyglądała. Ja ogarnę typka.
Mhm. Dzięki. Jeszcze raz, krok po kroku.
Minuta. Gość wychodzi z łazienki, ty pokazujesz mi coś za oknem. On zabiera torbę i masz nagranie dla szefa.
Tak, i jak tylko zgram, to od razu pojadę do niego, tak?
Nie, poczekaj do wieczora, że niby szukaliśmy gościa, zastanawialiśmy się, co zrobić. Zadzwoń, że mamy problem, a nagranie daj Wasylowi, niech on zaniesie do szefa.
Wasylowi.
Tak.
Widziałaś?
Tak.
Ciekawe.
Oczywiście, kurwa, znowu nowy migrali.
Szefie, zagapiliśmy się, to był czysty przypadek.
Ale żeście Hollywood odstawili.
U Arka gość z
Marcin, zamknij się.
Dokładnie, Marcin. Zamknij się. Ta torba nawet nie jest podobna do tamtej. China, przynieś nam tutaj tą torbę. Kurwa, Marcinku, ty nawet tej torby stąd nie zabrałeś. Zostawiłeś ją przy wyjściu. Też mam ci filmik pokazać? Wasyl, weź go stąd, nie chcę go teraz oglądać. Teraz co do ciebie, Agnieszka. Siadaj. Siadaj! Agnieszka, tego durnia to może i trochę rozumiem. Ale ty, powiedz mi proszę, co ja mam wami teraz zrobić?